I otrzymano z tej strony Roksek w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, pogadamy sobie na temat pet simulator X, czy ta gierka umiera, czy może dalej się będzie trzymać. I oczywiście mam dla was kilka jaków do nowego update'u, którego no niestety nie było w tym tygodniu, ale zaraz wam tłumaczę dlaczego i dlaczego będzie w następnym. I słuchajcie, pamiętajcie, że lecimy po 25 tysięcy subów, wy jeszcze nie macie suba, nie macie łapki w górę, to wiecie, co robić. Tak samo zapraszam was do mojego Discorda, bo dobijamy 5000 osób. I jeszcze możecie zostawić faworyty i follow na mojej nowej gierce, która wychodzi już niedługo. Link oczywiście w opisie, zapraszam, a my lecimy sobie do odcinka. Ogólnie nie zwracajcie uwagi na tło, bo będę sobie otwierał jajka, ale tak czy inaczej chciałem wam powiedzieć, dlaczego ogólnie co się dzieje w ogóle z Prestonem, dlaczego nie było update'u. I pewnie w sumie większość wie, co nie patrzyła na Twittera, na Twitterze rzucaliśmy info, że nie będzie w tym tygodniu update'u, będzie w następnym. W sumie ja uznałem, że dobra, okej, dla mnie to tam nie jest problem. Napiszcie, czy dla was to jest problem, że zjem update przesunięty. Dla mnie, słuchajcie, jak ma być update lepszy, a będzie za tydzień, to ja wolę lepszy update niż to, co było teraz, te dwa jajka, to było słabe. Więc mam nadzieję, że kolejny update będzie jeszcze lepszy. I słuchajcie, druga sprawa właśnie, że Preston był na wakacjach, dostaliśmy info, że był na wakacjach. Nie wiem, czemu dużo osób go hejtuje za to. Moim zdaniem Preston po prostu zasłużył na te wakacje. W sumie mega dużo robił teraz przy Pet Simulatorze. Nie wiem, osoby może nie wierzą, że Preston raz coś robił, ale z tego co wiem, to siedział bardzo długo, pisał, że w sumie siedział nocami, pracował nad update'ami. No i w sumie nawet to było widać, co nie, każdy update mieliśmy praktycznie dokończony, nie było błędu, poza tym właśnie duplikowaniem, który też się przyczynił właśnie do, według niektórych właśnie tego śmierci tej gry. Ale czy ta gra umiera? No moim zdaniem nie umiera, w ogóle nie umiera, słuchajcie, mamy tylko spadek graczy spowodowany tym, że nie ma update'u, czyli to jest w każdej grze na Robloxie. Gra, która umiera, to może być, znaczy gra, która umarła bardziej, to może być na przykład Pet Simulator 2 właśnie, moja gierka Blade Masters, bo to niestety nie wyszła, no taka prawda, nie opłaca nam się też update'ować, tak samo Preston, jeżeli byłby się nie opłacało robić update'ów, to by ich nie robił, a jak widzicie, no mamy update'y, będą sobie linki pod koniec odcinka, więc no słuchajcie, no mamy te update'y, nie jest źle. No i słuchajcie, sprawa z tym duplikowaniem, bo dużo osób gada właśnie, że duplikowanie zepsuło grę całkowicie, że już nie, ta gra jest nie do uratowania, ta gra umiera przez to duplikowanie, już się nie opłaca grać. I słuchajcie, oświecę was, jeżeli teraz Preston naprawił ten błąd, a z tego co wiem, to już chyba tam naprawił, to uwaga, uwaga, te pety w kolejnym update'cie będą słabe, więc no nie wiem, czemu tak uważacie, przecież te pety będą słabe w kolejnym update'cie. No słuchajcie, no nie mam pojęcia w ogóle, czemu tak każdy gada. No słuchajcie, te duplikowanie oczywiście zepsuło nam całej gry tylko kilka może tygodni, tak to można nazwać. No nie wiem, ile wam to zepsuło, nie wiem, moim zdaniem no maksymalnie te 2 tygodnie, co nie, do update'u, więcej to nie zepsuło po prostu. I słuchajcie, użyłem sobie teraz takiej stronki Rolimons, która jest w sumie całkiem spoko, bo widzicie, mamy statystyki. Przed nami aktualnie Pet Simulator X. Jak widzicie, ogólnie gierka tutaj mogę nawet powiększyć wam, że jak wydała się, to miała tak 30 tysięcy graczy, to tak leciało, możemy nawet daily dać, bo to chyba będzie lepsze. Ogólnie zdobyła te 50 tysięcy graczy, po tygodniu 60 tysięcy graczy daje miała, słuchajcie. Przed update'em miała 50 tysięcy graczy, to jeden dzień i 100 tysięcy dobił update. Ale słuchajcie, to było chyba więcej, czyli tak było z 200 tysięcy, tak mi się wydaje, tak więcej po prostu.
Dalej, słuchajcie, oczywiście jak zwykle mamy w każdej grze po prostu spadek, nowy update i znowu lecimy z kolejnym spadkiem. Chociaż słuchajcie, teraz oczywiście nie mamy tego update'u, więc powinien tu być kolejny stonks, ale no nie ma. I teraz, dobra, każdy sobie teraz może powiedzieć, dobra, teraz poleci tak na sam dół i no słuchajcie, no poleci troszkę, ale moim zdaniem nie dobije poniżej 400 tysięcy graczy. Przez ten tydzień to, no to nie ma szans po prostu na to, żeby to dobiło poniżej 400 tysięcy graczy. Ta gierka dalej się będzie trzymać na jednej z topowych miejsc, na przykład w Polsce to jest aktualnie pierwsze. Więc słuchajcie, no to nie jest tak, że ta gra umarła po prostu. I teraz słuchajcie, Pet Simulator 2. Widzicie różnicę? No pewnie widzicie, teraz wam pokażę ogólnie tutaj. Mamy, słuchajcie, pierwszy dzień. Pierwszy dzień mieliśmy 65 tysięcy graczy, drugi dzień 30 tysięcy. Trzeci, słuchajcie, 15 tysięcy, po 12, jakiś update'ik skoczył, 30 tysięcy dostaliśmy, ale ta gra po prostu no była martwa, więc no, słuchajcie, nawet jak ten update był po tym tygodniu, to ta gra już nie miała praktycznie graczy, miała 30 tysięcy. Bo do tego to miało właśnie Pet Simulator X, które miało 100 tysięcy, to jest, słuchajcie, mega różnica, plus Press po prostu zarabia z Pet Simulator X, to nie jest tak, że on nie zarabia, z dwójki jest to tak średnio zarabia, bo tam był tylko VIP za Robuxy, który w sumie był no też mega OP, ja go kupiłem i zmarnowałem kasę, szczerze mówiąc. No ale chociaż mamy teraz lepszą gierkę, która na pewno będzie update'owała, żeby po prostu jakoś no, musieć zarabiać, kasa pewnie jest tego bardzo niezła. Patrzę na to, że to ma 60 tysięcy graczy, 70 dziennie. Więc słuchajcie, no na pewno będą update'y, ta gra nie umrze jeszcze przez następny, nie wiem, miesiąc, dwa. No może dwa, zobaczymy, jak po prostu będzie update'ował. Ale wspomniał przy okazji, że ma konto na 6 miesięcy, coś takiego z tego co pamiętam na Discordzie. Nie znajdę raczej wam tego screena, ale możecie powiedzieć, że coś takiego opisał. Ja mu, słuchajcie, wierzę, że on to jakoś przygotował, jak on to od stycznia robił. No słuchajcie, jak jest takie porównanie, to nie mówcie mi, że ta gra umiera, bo nie umiera. I ogólnie jest to ogólnie wszystko, co chciałem wam powiedzieć o tym umieraniu tej gry, że ta gra nie umiera, żebyście tak nie pisali, bo tylko wprowadzacie innych błąd i to jest w sumie słabe, bo moim zdaniem ta gra nie umrze za szybko i mam w sumie taką nadzieję, że nie umrze, także się nie myliłem. Oczywiście teraz możemy ogólnie przejść jeszcze do drugiej części odcinka, czyli nowe liki. Ogólnie pewnie wiecie, mamy tu jeszcze ogólnie miejsce na 3 jajka, a z tego co mamy na dwie mapy i to jest ogólnie mega dziwne. Podobno jest, słuchajcie, info, że będzie po prostu, znaczy potwierdzone w sumie to z linków, że tutaj będzie ogólnie taki niebny, niebiański, jakoś tak. I tu będzie, słuchajcie, diabelski i podobno, ale to jest, słuchajcie, podobno, nie chcę tego po prostu mówić takiego fake infa żadnego. Podobno może to być fake info, że będzie właśnie Atlantis, ale szczerze nie wierzę w to, nie wiem, czy to będzie tutaj, może akurat, nie wiem, jak ktoś pokazał, ale to słuchajcie, no może być fake moim zdaniem. No i słuchajcie, no bo tam w sumie mamy miejsce na dwa jajka, co nie wiem, to jest mega dziwne. Nie wiem, jak to po prostu rozwiązać, czy mu się coś walnęło po prostu w obliczeniach, czy coś. No moim zdaniem, no będzie, słuchajcie, dwa te światy i ogólnie doda 3 jajka. Ja myślę, że to by było spoko. Chyba że ogólnie doda coś na tą krainę za 25 bilionów, to wtedy w sumie też by to był dobry pomysł, żeby tam dać jakieś jajka, jakąś walutę w sumie nową już. No zobaczymy, jak to będzie. I słuchajcie, możemy jeszcze sobie przejść do linków. Oczywiście najlepsze, najszybsze linki na moim Discordzie. I słuchajcie, ogólnie polecimy sobie może od samej góry. Chwila, gdzie mamy samą górę? Chwila, ile tego jest w ogóle? Ile my tego mamy? Tego nie zauważyłem. Okej, to jest jeszcze stare, tu słuchajcie, mamy nowe.
Ogólnie mamy tu oczywiście tych lig jajek, ale one są mega słabe, ten lig, więc mamy tylko to, że tu będzie właśnie te niebieskie jajko i będzie oczywiście jeszcze te diabelskie. Okej, tu mamy jakiegoś Golden Angel Cata. Tu słuchajcie, mamy tajemnicze pety z plików, więc no nieźle, to ogólnie fajnie wyglądają moim zdaniem, w sumie fajne pety. Okej, tu słuchajcie, mamy kolejne Coin Dragona, Coin Mortusa i Coin Cata. Nie wiem w sumie z jakiego to może być jajka, no nie mam pojęcia. Teraz słuchajcie, mamy lig robota, tu ogólnie nie było widzę całych z tych, teraz już są. Znaczy nie wiadomo, czy są potwierdzone, ale może też być pet właśnie za Robuxy, w sumie ma te 3 gwiazdki, więc albo Mythical, albo pet za Robuxy. Bardziej było właśnie obstawiał peta za Robuxy, możliwe, że tak będzie. W sensie 16,5 miliona, więc jak mówiłem, te pety z tego update'a te kopiowane będą po prostu słabe i no nie opłaca się ich w ogóle używać potem. Dalej słuchajcie, mamy nowego peta, który mi się mega podoba, ja bym go serio chciał. On ma, to jeszcze są fake staty ogólnie. A słuchajcie, ten pet i tak moim zdaniem jest kozacki, no patrz, jak on wygląda. Naprawdę, to jest jeden z petów, który będę chciał zrobić, jaki jest ogromny w ogóle. Nie no, mi się mega podoba ogólnie ten pet. Dalej oczywiście mamy więcej lików z tym petem, ogólnie z diabelskim jajkiem. Mamy tutaj jakiegoś Magma Cube'a, jakiegoś Wilfa, czy co to jest, mamy Spidera, mamy słuchajcie Dragona, który w sumie też jest ładny i mamy właśnie tą Hydrę, która jest epicka moim zdaniem. Dalej słuchajcie, mamy pety z przyszłego update'u, czyli właśnie te Angele. Tutaj nie wiem w sumie, jak to się nazywa, ale mamy tutaj właśnie jakieś aniołki, coś takiego, więc jest spoko. Dalej oczywiście mamy Blue Sea Dragona, więc w sumie, chwila, te Atlantis mogło być niby potwierdzone. No nie wiem, słuchajcie, no do niczego to nie pasuje, jak to Erki pisze, ale może właśnie będzie ta Atlantis, to zobaczymy. Dalej mamy Coin Dragona tutaj na Twitterze. Ja mi się on ze sobą będzie miał taką fajną smugę, trochę to jest słabej jakości, ale no trochę tam widać, że to będzie miało właśnie taką smugę. Więc no moim zdaniem spoko, fajnie to będzie wyglądać. Dalej słuchajcie, tu mamy jeszcze jakiegoś dyka, który nie jest potwierdzony. Okej, wiecie, jakiś portal po prostu. Okej, Heaven właśnie Island, spoko. Tu słuchajcie, jeszcze mamy tego peta drugiego, który będzie miał takie fajne płomienie, więc sobie też spoko. I dalej ostatni link, który był w sumie przed chwilą, bo nagrywam to 11. Mamy tutaj Mystical Foxa, czyli możliwe, że kolejny pet za Robuxy. On jest chyba nawet z dwójki, nie wiem, czy na pewno to jest z dwójki, ale tak mi się chociaż wydaje. Chociaż nie wiem, może mi się myli coś. Więc słuchajcie, to wszystko z tego ogólnie tych lików, z tego update'u. Napiszcie, czy wasze zdanie Pet Simulator X umiera, moje nie oczywiście. No ale jeszcze zobaczymy, no ja myślę, że nie umrze i będzie dużo jeszcze update'ów. I słuchajcie, oczywiście zapraszam was jeszcze raz na mojego Discorda, na Instagrama i do grupki koksowej. A widzimy się już w kolejnym odcinku, więc zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!